Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci, witamy serdecznie w naszym kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś jesteśmy w porcie i ruszamy powoli na Phuket.
Ale zanim zaczniemy opowiadać wam, jak ta droga będzie przebiegała i w ogóle, to oczywiście zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek i śmigamy, bo zaraz tak naprawdę za teoretycznie już mamy zbiórkę.
Na co ty się spojrzałeś, jak ty nie masz zegarka?
No ale widzisz, taki odruch, nie wiem.
Nie, jest godzina, za dwadzieścia minut mamy wypłynięcie, także przejmuję kamerę i wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Chyba nas Soda Pier. Mamy przyklejone karteczki, bo jak coś, to żeśmy sobie zrobili rezerwację za pośrednictwem One to Go. Płyniemy z przewoźnikiem Ao Nang Princess do Phuket i... Przepraszam pana, ile to kosztowało?
Nie pamiętam, to było coś koło stówki chyba, ale zaoszczędzamy dużo czasu. Dzisiaj jest szczególny dzień, bo dzisiaj jest Wigilia Świąt Bożego Narodzenia, tak żebyście wiedzieli.
No kiedy to nagrywamy, to na pewno obejrzycie to później, nie? Bo po prostu nie ma czasu za bardzo na montaż. Tutaj zobaczcie, już się kolejeczka ludzi ustawia, ale to nie jest tak, że wszyscy płyną jakby do tego jednego miejsca, bo o, my płyniemy do tego portu, który tutaj się nazywa Rassada. Także tam będziemy się przesiadać już prawdopodobnie do jakiejś taksówki albo do innego jakiegoś środku transportu i będziemy sobie cisnąć dalej. A statek nasz to jest tamten. Na samym końcu. Jest bardzo komfortowy, to zaraz wam też pokażemy. Żeby się do niego dostać, trzeba troszeczkę tutaj się pogimnastykować, bo przejście to jest takie o. Hi, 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 hi. Tak to wygląda, ale widoczek jest dość ładny. Trochę mnie pogoda martwi, bo jest dosyć e, chmurzyście. Pokażę wam jeszcze, jak to w środku wygląda, bo jest naprawdę bardzo fajnie. My pierwszy raz przypłyniemy z tym przewoźnikiem. Miejsca jest full, bo tutaj na przykład z tej i z tej strony macie toalety, więc to jest duży plus, bo zwykle jest po jednej. Wnętrze wygląda mniej więcej w ten sposób, że tutaj jest jakby jedno piętro, tam na górze jest jedno piętro i tutaj jest jeszcze jedno. Zobaczcie w ogóle to, co żeśmy rozkminili, to że te siedzenia wyglądają totalnie jak w jakimś samolocie, no nie? Dawid już macha tam, Adrianka macha.
Monitory
Ej, ale fajnie jest.
jest na bogato.
Także dwie, dwie godzinki i będziemy na miejscu.
A, sam, a samochodem albo autobusem byśmy musieli całą trasę i myślę, że to spokojnie z sześć godzin by nam zajęło.
Może trochę taniej by było, ale dłużej na pewno.
Może, ale to bez sensu totalnie.
Jesteśmy przy Railay Beach teraz,
Tak, tam jest Railay Beach przed nami i ludzie dopłynęli.
bo tutaj nie ma czegoś takiego jak molo, no nie? Więc ludzie tutaj się pakują po prostu bezpośrednio z longboata.
I teraz skakują na pokład. Tutaj są bagaże. Na Railay będą śmigali.
Uuu.
Udało się. <laughs> Z godzinnym, półtora godzinnym obsunięciem, opóźnie, opóźnieniem, ale dotarliśmy.
Opóźnieniem.
Jesteśmy na kwaterce, tylko zdążyliśmy wszystko rzucić i śmigamy. Jest szansa, że zjemy dzisiaj coś dobrego.
Tak, jest godzina dwudziesta praktycznie, o dwudziestej pierwszej zamykają knajpę, gdzie teoretycznie mają pierogi i barszcz i bardzo byśmy chcieli sobie dzisiaj zjeść, bo jako że jest Wigilia, no to nam się zamarzyło, nie? Wszyscy już wokół wrzucają zdjęcia jakichś pyszności wigilijnych i my też byśmy chcieli zjeść, więc lecimy. Ale zanim pójdziemy, jeszcze szybko pokażemy Wam nasz pokój. No i tak wygląda nasz pokoik, on się nazywa New Breakers Hotel. Jakieś śmieszne pieniądze w ogóle tutaj płaciliśmy za ten hotel, także o tyle fajnie, że kwota była dosyć niska, tam się drzwi otworzyły, tam mamy taras. Taki malutki, no tarasik, myśmy wzięli właśnie ten stół i krzesła do pracy, no bo on się tam znajdował, mamy telewizor z Netflixem, także też fajnie. Łóżko chyba jest wygodne. No, materac jest dosyć miękki, także spoko. Myśmy, widzicie, no tylko rzucili te wszystkie torby i tak dalej, bo pędzimy, bo jesteśmy głodni, tam mamy łazienkę, jest ogólnie czyściutko, milutko, pachnąco, tutaj jest lodówka, jakaś kawa, herbata, coś tam, coś, w ogóle jest nawet lustro. I tu jest też lustro. No i tu mamy taką łazieneczkę. Co myślisz? Jest chyba git, nie?
Jest w porządeczku.
Jak za taką cenę, ja wam zaraz tutaj napiszę, jaka była cena za sześć nocy.
Wszystko.
Wybieramy się i spróbujemy sobie zrobić Wigilię. Mam nadzieję, że będzie miejsce. Udało nam się dotrzeć, słuchajcie, jesteśmy w restauracji rosyjskiej. Tutaj wam dam nazwę, jak to się nazywa. Udało nam się znaleźć, udało nam się dorwać miejsca, także się bardzo cieszymy. Przed chwileczką zamówiliśmy barszcze, zamówiliśmy pierożki i zamówiliśmy po kompocie, także będziemy mieli tutaj małą Wigilię. Już chyba właśnie widzę, że Adrianna z Dawidem dojechali, o ile to są oni.
Myśmy, wiecie, tak na wariata zamówili, bo teoretycznie do dziewiątej jest tu czynne, a jest po ósmej już, dwadzieścia po.
O, tak, tak. A nie możemy się doczekać, po prostu jesteśmy tacy głodni, bo żeśmy za bardzo nic nie jedli.
No.
Taką sobie Wigilię dzisiaj zrobimy, no mamy nadzieję, że będzie dobre.
Już kociara dorwała kiciucha. On wyprany w perfolu. Patrzcie, jacy głodni przyjechali. Trzej królowie. <laughs>
Zadzieje się ta Wigilia.
Kompocik wleciał, bardzo taki domowy, zimny kompot wiśniowy.
Wiśniowy, orzeźwiający, bardzo fajny, taki kwaskowaty.
Także pierwszy akcent świąteczny.
No, ale uśmiech się pojawił, bo to prawie jak susz, nie?
Wjechały pierożki, pierożki, pierożki.
Bardzo ciekawa sprawa, bo tutaj jest śmietana chyba jakaś, a myśmy zamawiali z kapustą, więc ciekawe, co jest w środku w tych pierogach.
Zaraz się okaże. No i barszczyk tam gdzieś grzeją, także Dawid testuje.
Rozkrajamy pieroga.
Jest kapusta, jest.
Czy tam jest? Tak?
No i mamy pierożki, wjechały barszcze, także namiastka Wigilii.
Namiastka Wigilii jest. Pierwszy raz, słuchajcie, spędzamy ją w podróży.
No to smacznego. Jesteśmy już na chacie z powrotem, zjedliśmy bardzo dobry barszczyk, zjedliśmy pierożki, kompotem popili, no i tak naprawdę wróciliśmy na kwaterę, zaraz będziemy trochę ogarniać życie.
Tak, pierwsze telefony do rodziny wykonane.
Pierwsze telefony do Polski, tak trochę, no powiem wam szczerze, trochę dziwnie jest, no bo my pierwszy raz jesteśmy na te święta. Fakt, że nie czujemy tego klimatu w ogóle świątecznego, no bo, no bo jesteśmy cały czas w tym cieple i
Tak, ale ja powiem szczerze, że się strasznie cieszę, że Adrianna i Dawid są z nami tutaj, że, że jest tak fajnie, bo jakby nie czujemy się tak samotnie, nie?
tak, że jest tak łatwiej po prostu.
Na te święta, bo też się zastanawiałam, jak to będzie, ale razem siedliśmy sobie i ten bar, zjedliśmy te pierogi, było bardzo miło i pogadaliśmy i kompot, także super i jesteśmy bardzo wdzięczni za takie super towarzystwo i Was serdecznie pozdrawiamy i dziękujemy.
No. To przy okazji to wbijajcie do nich na kanał też, bo oni też odcinki tutaj na bieżąco, tutaj Paula wam oznaczy.
Koniecznie. Koniecznie. Tak, bo bardzo fajne rzeczy wrzucają, także wbijajcie i obserwujcie i oglądajcie, bo naprawdę warto, to są super ludzie.
Pewnie włączymy się w pierwszy dzień świąt.
Siema, siema, witamy serdecznie.
Siemaneczko, jesteśmy w dniu kolejnym. Pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, trochę pada, trochę nie pada.
Tak, bo to się okazało, że jakiś chyba front w ogóle z Chin przyszedł, także się troszkę temperatura obniżyła. Zrobiło się chłodno dość. Jesteśmy w Phuket Town teraz i tak się szwendamy, no, od uliczki do uliczki, trochę głodni jesteśmy, bo też mamy dość daleko do tego miasta, bodajże jakieś czterdzieści minut samochodem, także kawalątek, no bo teraz znajdujemy się w zupełnie innej części jak w zeszłym roku, bo jesteśmy w Rawai.
Tak, bo teraz... Rawa. I wiecie, ale nie odpuszczamy, bo to deszcz, nie deszcz, my z cukru nie jesteśmy, a nie będziemy siedzieć na kwaterze.
Pewnie.
Trochę popracowaliśmy z rana, a teraz trzeba pokorzystać. Najpierw to my mamy misję, żeby znaleźć coś do jedzenia. I tu jest miejsce, w którym byliśmy w zeszłym roku.
O!
Ja wam pokażę. To jest ta uliczka taka, tutaj zdjęcia robiliśmy, foteczki. No i handel kwitnie. Dużo ludzi sobie robi foteczki. Teraz Dawid będzie udzielał wywiadu.
Ерөнхийдөө Португал, Испани, ерөнхийдөө Английн нэрсээр хэлсэн.
Zobaczcie, z panem z Mongolii. On się dogada, on te icy miał.
Тэгэхэд бол ерөнхийдөө энэ Португал маяг. You are from South America. No?
No, I'm from Poland, Europe, Europe.
Oh, you are looking like a South American woman. Oh, what is your tattoo?
My wife.
Oh my, yo.
Greetings from Phuket to Mongolia.
Okay. Юун дээр are you visit in your Phuket in vacation?
Yes, it's first time in Phuket, but we travel around Thailand.
What is your feeling in Phuket?
Too much people.
How many years ago you are beginning this tattoo?
Oh, I make tattoos in two years here in Poland.
Two years.
Two years only.
Okay.
Oni tam wyłażą na środek skrzyżowania, tylko po to, żeby sobie zrobić zdjęcie i no, wrzucają dzieci.
Dzieci tam stawiają na to skrzyżowanie, jak, jak wiesz, jedą. Te dzieci płaczą, że to jest jakaś paranoja.
Taka ta zabawa świąteczna w Phuket Town.
Siemaneczko, witamy kolejnego dnia. W tym momencie przyjechaliśmy sobie w końcu na posąg Wielkiego Buddy, bo tutaj nie byliśmy. Znaczy byliśmy na Phuket w zeszłym roku, ale nie mogliśmy dotrzeć tutaj jakby z tego względu, że wtedy były duże powodzie, no i nam trochę to zepsuło plany.
Ale dzisiaj się udało i w ogóle szukaliśmy transportu, żeby po prostu przyjechał po nas na Rawai, na Rawai, żebyśmy po drodze zgarnęli Dawida i Adriannę. No i wiecie co, no na aplikacji było poniżej trzystu, a panowie nam wołali czterysta za jeden odcinek, tysiąc dwieście, no a w końcu przyjechał taki bardzo sympatyczny pan, poniżej trzystu, trzysta dostał i on zadowolony, my zadowoleni, także droga tutaj jest naprawdę skuterem, to nie polecam, naprawdę jest stromo.
Ogólnie ludzi jest bardzo dużo. Ja spodziewałam się, że troszkę będzie to inaczej wyglądać, w sensie tak wiecie, bardziej może kameralnie, ale z drugiej strony nie wiem, czego się spodziewałam, bo ten posąg Buddy, który zaraz wam pokażemy, to on jest takim trzecim chyba najpopularniejszym posągiem w ogóle w Tajlandii. A tak, no jednym chyba z najpopularniejszych, a trzecim największym, no to bankowo jest. Tutaj jest jeszcze więcej posążków. Niektóre są takie dość przerażające, powiedziałabym. Zwłaszcza ten pan.
Na pewno żadnego do domu nie zabieramy, nie, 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 nie.
Nie, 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 nie ma opcji, w tym roku nie.
Jakbyście się zastanawiali, czy tutaj dostaniecie coś do picia, czy ubrania, bo oczywiście trzeba zasłonić kolana i Paula ma kreację, ale oczywiście tutaj na miejscu sarongi można wypożyczyć, tudzież kupić.
Można bez problemu przed wejściem, jest taka możliwość, także no ja przygotowana oczywiście.
Na nowej stylówce.
Na nowej stylówce i na starej huście.
Posąg Wielkiego Buddy został wybudowany w dwa tysiące czwartym roku. Jest to taki główny pomnik Buddy na całym, na całej wyspie Phuket i on ma wysokość czterdzieści pięć metrów, a u podstawy jego średnica to jest dwadzieścia pięć metrów. Jest na wzgórzu, nie pamiętam jak to wzgórze się nazywa, ale jest na pewno najwyżej osadzony na całym Phuket.
To wzgórze nazywa się Nakkerd. Ten Budda został wybudowany z pieniędzy darczyńców. To też jest bardzo, bardzo ciekawe.
Czyli Tajowie go wybudowali, można powiedzieć, że to ich wspólny pomnik. Jest chłodniej, ale patrzcie jaki widok. Zobaczcie, ile tu jest ludzi, także żeby zrobić zdjęcie, to trzeba niestety troszkę czasu poświęcić na to, ale, ale no.
Ale założę się, Wojtek, że są pewnie ludzie, w sensie mistrzowie Photoshopa, że sobie wycinają później tych ludzi, nie?
Tak, tak, tak.
Powiedz, podziel się, zobaczcie.
Nie, no jem loda.
Jem loda, a tak naprawdę...
<laughs> I niby jest słodzony stewią, więc fajnie. Się rzadko zdarza, żeby w ogóle coś bez cukru było w tej Tajlandii, cholera.
A my tu czekamy na transport. Muszę chować telefon, bo oni oczywiście tutaj mafia grasuje.
O ja.
Bałdzy leci. <laughs> Ja tutaj, proszę bardzo, mam y, wieprzowinkę w sosiku. Tutaj mamy tom yum z krewetkami. Paula ma szerokie nudle dodatkowo z jajeczkiem. Adrianna ma tutaj kurczaczka ze słodką papryką. Dawid kurczaczka w formie steka, tak to nazwijmy, i fryteczki, i szejki,
Jajeczka.
A dodam, oj.
picie, no.
A dodam, że to jest taka knajpa, jak pamiętacie jeszcze z poprzedniego roku, tu przychodziliśmy bardzo często, więc w razie W sobie możecie tam wrócić do tego odcinka i obejrzeć odcinek z Patong.
Smacznego życzę, mili państwo.
Tego trzeba powtórzyć. Też tobie dać, Wojtek?
Smacznego!
Yy, daj, o, widzicie, patrzcie, full wypas. The Garden. Jak ostatnim razem tu byliśmy, to było wszystko pozamykane w trakcie budowy. Przedzieramy się przez ten, przez tą galerię i ciśniemy w stronę Patong Beach. Jak się podoba?
Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba.
Nie, jak my, my ostatnio jak byliśmy, to to wszystko było w budowie.
No.
Pierwszy tańcerz Patonga. A mówił, że nie umie tańczyć, nie?
Umie, umie.
No, ściemnie.
Czego uczy?
<laughs> A jak tu naprawdę jest ładnie. Pachnie tu.
Nie, tu wszystko tymi kwiatami ozdobione.
Te motyle jeszcze na ten, nie?
Jak Dubaj, Dubaj.
Nad górą.
To my tu wyjdziemy z drugiej strony prawie na plażę chyba. Na skrót, na skrót, Pizza Hut.
Na skrót, na skrót. To w ogóle takie zrobili jak takie wielkie kamienie, co są jadeitowe, czy coś takiego do masażu.
Tak. No a wtedy tu nie było wody, nic nie było, bo oni to budowali dopiero. No ten statek był. Patrz, meduzy.
Wow.
Żyrandole w kształcie meduz. Aż ciężko w to uwierzyć, bo jak byliśmy rok temu tutaj, to to wszystko było jeszcze placem budowy. A dzisiaj to pięknie wygląda i miód.
Tutaj naprawdę nic nie było, jak my żeśmy w zeszłym roku byli, a teraz się tyle dzieje, że naprawdę jest przepięknie.
No i dotarliśmy na Patong Beach. Jeszcze, jeszcze jesteśmy przed zachodem.
Jest Patong na Patongu.
Ludzi jest po prostu full.
Full.
No, ludzi troszkę jest. Można powiedzieć, że takie Mielno w sezonie. W ogóle zobaczcie, tam dwa wycieczkowce wpłynęły. Jeden olbrzymi i drugi wpływa. Co tu się dzieje? Tutaj auta po plaży jeżdżą.
To tu bogatsze jest repertuar. Tam było ping pong show i lesbian show. Tu jest jeszcze bogatsza wersja. Tam jest jeszcze bogatsza wersja, bo jeszcze trzeci mieli fuck show. Thank you. Widzisz, jest. I jeszcze masz men show jeszcze. Ale ogólnie jeszcze za wcześnie, bo to jeszcze nie są pijani. Cymbergaje, boksery, wyścigi samochodowe, cudawianki. Zobaczcie, dlaczego ten rekin umarł, bo na samych pomidorach to nikt daleko nie zajedzie.